Dzień dobry. Chciałabym opowiedzieć o funkcji, która na Teamsach jest już tak naprawdę od miesiąca czy dwóch, ale myślę, że jeszcze niewielu nauczycieli ją zna. Jest to funkcja, której możemy używać zarówno podczas nauczania zdalnego, jak i kiedy jesteśmy w szkole. Co to jest? Chodzi tutaj o funkcję uczenia czytania, czy też sprawdzania czytania uczniów. Myślę, że często jest tak, że nie mamy czasu na lekcji, żeby przepytać wszystkich uczniów z czytania, co możemy w takim wypadku zrobić. Wchodzimy na kanał, któremu będziemy zadawać zadanie i klikamy na zadania. Na dole mamy opcję utwórz i klikamy na zadanie. Wpisujemy tytuł zadania, na przykład czytanie. Tutaj możemy wprowadzić instrukcję dla ucznia. Możemy jeszcze oczywiście wstawić ilość punktów, na przykład 10. I co jest teraz ważne? Klikamy na ikonkę dołącz i klikamy na postępy w czytaniu. To jest właśnie ta nowa funkcja. Teraz wybieram plik, który dołączę tutaj do zadania. Może to być PDF, a może to być plik w formacie DOCX, czyli w programie Word to nie może być plik z OpenOffice, czyli to nie może być OTD. Klikam na ten dokument, który wybieram i pojawia mi się dokument, takie króciutkie czytanie. Mogę go edytować, mogę zobaczyć widok ucznia. Mam tutaj też ustawienia. Mogę wybrać gatunek, nie będziemy wybierać. Mogę ustawić, czy uczeń może próbować tylko raz, czy więcej, czy też bez ograniczeń, aż uczniowi uda się przeczytać poprawnie. Mogę ustawić limit czasu nagrania. Załóżmy, że nie chcę, żeby nagranie było dłuższe niż 3 minuty. To jest króciutkie. Czułość wymowy wstawiam jako domyślny, ponieważ później mogę to przestawić. Czy wymagam wideo? Kliknę na nie. Nie każdy uczeń będzie chciał się pokazać. Wystarczy, że przeczyta tekst. Klikam na dalej. Tutaj mogę wybrać, którzy uczniowie będą mieli to zadanie, gdzie ono się pojawi, kiedy ma zostać wykonane. Klikam na przypisz. I mam już dodane nowe zadanie. Uczeń wchodzi albo przez aktywność, albo przez zadania. Widzi, że ma czytanie. Wtedy klika tutaj na tą ikonkę z nazwą tekstu. Może sobie włączyć kamerę, może ją wyłączyć. Tutaj widzi, czy działa mu mikrofon. Widzi, ile minut ma na przeczytanie tego krótkiego tekstu i klika na rozpocznij. Będę specjalnie czytać częściowo niepoprawnie.
I am 10 years old and I live in Siedlce. My favorite color is blue. I love watching football and playing computer games. I always have sandwiches for breakfast. I never have soup for lunch. I hate soup. Kliknęłam na zakończ. Uczeń może posłuchać swojego nagrania.
Specjalnie czytać częściowo niepoprawnie. I
Może spróbować ponownie, bo tam była taka opcja. Używa tego nagrania i klika na prześlij. I to wszystko. Uczeń przesłał zadanie. Teraz nauczyciel wchodzi w zadania. A możemy oczywiście wysłuchać.
Specjalnie czytać częściowo niepoprawnie.
No i widzimy, że tutaj już w momencie, kiedy nagranie się zaczęło, ja jeszcze mówiłam, więc mamy tutaj dodatkowe wstawienia. Widzimy, że powtórzyłam dwa razy słówko M.
I M M.
Widzimy, że mamy tutaj powtórzone słówko in. Tutaj Siedlce zostawiamy jako poprawne. Tutaj widzimy, że te słówka zostały, które są zaznaczone na fioletowo, zostały wypowiedziane jako słówka niepoprawne.
10 years old and I live in Siedlce. My
Tutaj tego nie wypowiedziałam, więc oznaczam jako poprawne.
favorite color is blue. I love watching football and playing computer games.
Mogę ustawić tutaj czułość wymowy na wysoki. Mogę ustawić na niski, w zależności od tego, jaki poziom prezentują nasi uczniowie. Widzimy, z jaką szybkością uczeń czytał, jakie miał błędy i jak dokładnie został przeczytany. I w tym momencie mogę mu dać punkty. Załóżmy 8 punktów. Mogę zwrócić. Uczeń zobaczy w tym momencie informację, że jego zadanie zostało zwrócone, ukończone. O, było widać na dole, tak, że tutaj czytanie jest 8 na 10. Uczeń może przesłać ponownie, ponieważ tam była taka opcja.